PEGI 12.
Za chwilę pokażemy, jak radzić sobie z katastrofami i żywiołem. Zdarzające się niekiedy w Sim City katastrofy naturalne potrafią zmienić w ruinę nawet najdoskonalsze miasto. Popatrzcie na przykład, jak wygląda teraz miasto Ilonii Łapkowskiej z Grabiny. Jak widać, Ilonia postawiła na rozwój przemysłu, zaniedbując przy tym nieco służby publiczne. Policję, straż pożarną i służbę zdrowia. Wystarczy tylko spojrzeć, by stwierdzić, że była to błędna strategia. O rewolucji przemysłowej teraz można już zapomnieć. Albo dajmy na to Megalopol, dzieło Marka Krajewskiego z Oleśnicy. No tak, ty, Marek, najwyraźniej jesteś zdania, że rozmiar ma znaczenie. Chyba jednak nie do końca. Odbudowa jest praktycznie nierealna, będzie miał dużo czasu na zastanowienie. A oto Rybatycze zbudowane przez Dorotę Rybaczewską z Ciechanowa. Dorota stworzyła niewielką miejscowość, mając na uwadze przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców. Miała pecha. Bezpieczeństwo to nie jest nasz priorytet. Tadam, tadam! No to teraz zobaczmy, jak idą porządki i naprawa szkód. Jak widać, Dorota jest w świetnej formie, Ilonia, jak na ironię, już za to niekoniecznie. U Megamarka też raczej nie jest różowo. No to super! Ale w sumie nic dziwnego. Niewydolna policja, straż, brak szpitali w mieście to prędzej czy później musi się źle skończyć. A teraz oddajemy głos naszym sponsorom. Wiecie już, jak radzić sobie z katastrofami, więc pozostaje nam tylko życzyć wam powodzenia. Pamiętajcie, nie znacie dnia ani godziny. Trzymajcie się. Nowe Sim City już w lutym 2013. Zamów teraz, zanim będzie za późno.